Das Wort hat jetzt für die liberale Fraktion Herr Verhofstadt.
That I have to tell uh, uh, Prime Minister that I admire you in a certain sense, because after a few weeks you, you already use all the tricks of a Prime Minister uh, in office. For example, by saying, yeah, I am here to respond to your questions, and nobody had real remarks on what's happening. Why I think, and the Commission and myself have described what the problem is and what the problem is with this change uh, on the Constitutional Court. Let me explain it again, because maybe the translation was not good to uh, uh, Polish. The system is simple. You have nominated three, five in total, new judges in the Constitutional Court. And three of them, with the rules you have made, the new rules you have made, you have given a veto right to three P E S members. That is what you're doing. Three members of your party can block any decision in the Constitutional Court based on the new rules you have made. That is what's happening. And you don't respond to this. You find it very normal uh, that, is, uh, uh, that this is uh, happening. And the only argument you have is to say, and that's also what uh, Mister Uh, Legutko is saying, yeah, but the Platforma did mistakes. That's true, the Platforma did mistakes, but you were elected, you received the victory to do better than Platforma, not to make the same mistakes than Platforma. That is democracy. And you do exactly the same as what Mister Legutko is saying. Yeah, they did things that we didn't like, a, a one-party state. And now it's our time to make a one-party state for the next years. So I have only one question to you. And I think you can respond to that, at least, as Prime Minister. If the Venice Commission gives a negative opinion, shall you follow this opinion of the Venice Commission?
Vielen Dank. Das Wort hat jetzt.
And we can maybe have an answer immediately, Mister
Ja, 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 klar. Herr Legutko hat das Wort für die E C R.
Dziękuję bardzo. No, my mamy dwóch podstawowych wrogów. Jednym wrogiem jest niewiedza, a drugim wrogiem są uprzedzenia. Z uprzedzeniami bardzo trudno walczyć, nawet przy pomocy arytmetyki, bo to nie jest tak, że jeżeli mamy Trybunał Konstytucyjny o proporcjach dziewięć do sześciu i ma, ma, obowiąz- ma obradować w pełnym składzie i obowiązuje konstytucyjna większość, to taki trybunał jest zablokowany. To jest jakiś kompletny nonsens. To po prostu jest absurd, który nie zasługuje na to, żeby odpowiadać. Nie ma niczego złego w takiej konstrukcji. I żeby pan nie wiem jak arytmetycznie to obracał, to i tak pan tego nie udowodni, bo to jest całkowicie racjonalna, normalna konstrukcja.
I, I pytanie jest również takie, znaczy, czy ten Trybunał, który jest bardziej reprezentacyjny, nie pozwala na arbitralne decydowanie poprzez pięciu sędziów, jak było poprzednio, czy to jest Trybunał lepszy, czy jest gorszy? Otóż jest to Trybunał lepszy z punktu widzenia standardów i żeby i nie ma argumentu, który jest w stanie to podważyć. To jest Trybunał lepszy po prostu. Proszę Państwa, nie ma. Chętnie usłyszę taki argument. Ja go nie znam. Może jest gdzieś, ale ja go nie znam. I sprawa mediów. Czy teraz mamy media, czy mamy teraz media lepsze czy gorsze? Czy mamy jedną narrację, tak jak do tej pory, czy mamy wiele narracji? Otóż mamy wiele narracji. Teraz mamy wiele narracji. A co z tymi dziennikarzami, którzy zostali wyrzuceni osiem lat temu? Oni wracają. Czy znaczy, że nie trzeba ich przyjmować? Bo znowu ma być jedna narracja?
Vielen Dank, Herr Legutko.
Nie, nie ma jednej narracji. I tyle.
Danke sehr. Das Wort hat jetzt Herr Guerrero. Bitte, Frau Szydło.
Szanowni Państwo, opinia Komisji Weneckiej, czekamy na nią wciąż. Ja chcę przypomnieć Państwu to, o czym już mówiłam. Polski rząd sam wystąpił do Komisji Weneckiej o opinię. Nie musiał nas do tego nikt zachęcać. Będziemy się jej wnikliwie oczywiście przyglądać. Czekamy na nią. Uważam, że dużo łatwiej byłoby nam również użyć argumentów, aby nie toczyć dzisiaj tej debaty o Polsce, gdybyśmy tę opinię już mieli. Bo wierzę w to głęboko, że to będzie opinia obiektywnie pokazująca, że sytuacja prawna Trybunału Konstytucyjnego w Polsce jest doskonała. Myśmy nie zmienili zasad wyboru Trybunału Konstytucyjnego. Poprzedni parlament również wybierał Trybunał Konstytucyjny. Dwie trzecie spośród piętnastu to dziesięć. Trudno, ażeby dziesięciu zablokowało piętnastu. Myślę, że to jasne. Ja przedstawiam Państwu argumenty, chcę je przedstawiać. Choć uważam i jeszcze raz to podkreślę, uważam, że ta debata jest zupełnie niepotrzebna. Ale jestem tutaj, bo szanuję to, że Parlament Europejski z troską i mam nadzieję obiektywnie chce pochylić się nad tym problemem.
So there has to be a problem of translation, because I, it was done in, in Polish and I naturally uh, follow in, in English. My Polish is very badly. Uh, but have you said that you're gonna follow now the Venice Commission opinion or not? Yes or no? It's only thing what you did. Yes or no? And that I understand in Polish. Yes or no?
Ja nie mam kłopotu z tłumaczeniem. Ja rozumiem, że pan jest dociekliwy, bo pan chce bardzo dobrze poznać polskie sprawy, dlatego i dziękuję panu przewodniczącemu, że łamiemy, zdaje się, troszeczkę tryb postępowania, ale bardzo się cieszę, bo ja przyjechałam tutaj, przejechałam sporo kilometrów, setek kilometrów, żeby państwu udzielić pełnej odpowiedzi i wszelkich wątpliwości. Ja nie mam kłopotów ze zrozumieniem państwa. Mam wrażenie, że być może to musimy się słuchać, słyszeć, co mówimy do siebie i chcieć się zrozumieć. Najgorsze jest budowanie opinii opartej o stereotypy, a nie o fakty. Więc rozmawiajmy o faktach. Tej opinii jeszcze nie ma. Na pewno ta opinia, jeżeli zostanie podjęta i czekamy na nią, będzie przez nas bardzo wnikliwie rozpatrzona.
Vielen Dank, Frau Ministerpräsidentin. Herr Koenders. Okay, aber Herr, Herr Kollege Verhofstadt, auch mit der Antwort müssen Sie jetzt, da müssen Sie jetzt durch.
Well, Mister Verhofstadt, I mean, I realize it's uh, tough for you, but we do have to move on.
Das ist hart für Sie, aber da müssen Sie jetzt mit fertig werden. So, Herr Koenders, bitte.
Mister Koenders.
Yeah, Mister President, uh, Madam Prime Minister, uh, honourable members, um, th this was a very important but also uh, sensitive debate. I think it was very clear from the exchanges we've heard also in